Wspinamy, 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 wspinamy. Uuu! Zdobyte! Brawo! Się? Ale co? Łaja, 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 łaja. Boisz się? Nie wytrzymasz? Brawo, nawet jedną nogą umiesz. Uuu! To już jest akrobacja. Akrobacja, ale sztuka. Ale sztuka. Uuu, o, o. Ale sztuka na jednym kole. To jak nie zjadłem ziemniaczków, to już mogę dostać lody?
Nie, pierwsza, a później ziemniaki.
A miało być odwrotnie. Najpierw miałem zjeść ziemniaczki, a potem lody. Jesteś dziś cała już mokra znowu. Widzisz, słonka nie ma. Jakbyś miała tą grzywkę, to dopiero by było. Oj, oj, oj.
Proszę bardzo.
Dziękuję, córeczko, ale duży kubek lodów. Dziękuję, takie moje ulubione. Kocham cię. Stop.